Skandal z udziałem Emiliano Martineza, gest zaszokował świat. Mistrzostwa świata w Katarze oficjalnie dobiegły końca. Tegoroczny turniej okazał się pełen niesamowitych zwrotów akcji, kontrowersji oraz wpadek ze strony organizatorów i taki też był jego finał. Ostatecznie mundial wygrała reprezentacja Argentyny, którą do triumfu nad Francją poprowadzili Leo Messi i Emiliano Martinez. Święto Argentyńczyków naznaczył jednak niestety obsceniczny gest bohatera rzutów karnych. Martinez znany jest z wybuchowych gestów radości i często nieprzemyślanych zachowań. Ale nikt nie spodziewał się z jego strony czegoś podobnego. Bramkarz grający na co dzień w angielskiej Aston Villi wykonał obsceniczny gest ze statuetką dla najlepszego golkipera turnieju. Jeszcze przed rozdaniem medali FIFA przyznawała nagrody indywidualne dla najlepszych zawodników turnieju. Większość z nich, zgodnie z tradycją, zgarnęli zwycięzcy całej rywalizacji. Wyjątkiem był tylko znany z nietypowych partnerek Kylian Mbappé, który ze smutkiem przyjął złotego buta dla najlepszego strzelca mistrzostw. Wyróżnienia dla Francuza, a także Leo Messiego i Enzo Fernandeza przyćmił jednak Emiliano Martinez. Nie ma wątpliwości, że Martinez po całym turnieju zasłużył na pochwały. Reprezentant Argentyny był bohaterem swojej drużyny w dwóch seriach rzutów karnych, przeciwko Holandii w ćwierćfinale i później w meczu o złoto. Zresztą spotkanie z Francją zakończyłoby się po dogrywce, gdyby Martinez nie obronił sytuacji sam na sam w ostatniej minucie doliczonego czasu gry. W trakcie późniejszej ceremonii początkowo nic nie wskazywało na szokujący obrót spraw. Argentyński bramkarz przyjął złotą rękawicę z rąk oficjeli i powędrował do wyznaczonego dla fotoreporterów podium. W tym momencie musiały jednak dobiec do niego najwyraźniej gwizdy francuskich kibiców, bo chwycił za statuetkę i przyłożył ją sobie do krocza. Golkiper cały gest uświetnił dodatkowo głupkowatą miną, która w zasadzie już zagwarantowała mu długie życie w rozmaitych memach i krążących po internecie dowcipach. Nie zmienia to faktu, że wielu widzów oglądających finał mundialu było zaszokowanych i oburzonych zachowaniem Martineza. Zdaniem wielu z nich bramkarzowi zabrakło klasy w, być może, najważniejszym momencie jego kariery. A co wy myślicie o całej sytuacji?